Dzień dobry, witam. Dzisiaj z innego ujęcia robimy, bo z komórki nie naładowałem po wczorajszym i pójdzie tak sobie, powiedzmy. Zobaczcie, jaki zachód słońca jest. Mróz się będzie utrzymywał. Taki widok zachodzącego słońca to nic dobrego nie wróży. Letnią porą też. Jak jest taki czerwone słońce, jak zachodzi, to następnego dnia upał może być jak nie wiadomo co. To jest prawda. I to się potwierdza. Ładne ujęcie teraz tu. O. No, ślisko jest, nie idę. Stąd może się uda zobaczyć. Zobaczycie. Wodospad Niagara tak jakby był zamarznięty. Zbliżenie nie zrobimy, bo jestem w rękawiczkach, kurczę rzeczy. Muszę ściągnąć. O, dalej nie podchodzę, kochani, wybaczcie.